Tromba po udanym i pytanie, czy wymarzonym debiucie w Krakowie u siebie w domu.
Tak. Jestem przekonany w 100%, tak. Oczywiście. Szczerze? Słuchaj, jestem zadowolony ze wszystkiego. Jestem zadowolony z tego nawet, że wiesz, dostałem kurwa tutaj w to oko. Czemu? Bo to jest walka i ja, wiesz, muszę się nauczyć, nie? Muszę się nauczyć. Przypaliłem się trochę na początku, zajebałem kopa, przypaliłem się, gdzieś tam dostałem nagle jakiegoś kurwa z dupy overa albo jakiegoś sierpa, nie wiem co to było. I wiesz, i okej, nie? Lekkie ogłuszenie, kurwa, co jest, kurwa, odwróciłem się, patrzę na mój narożnik, odwracam się, Gimper gdzieś tam leci, jest. I jazda, lecę dalej.
Bardzo błyskawicznie zareagowałeś. Ja akurat samego uderzenia w oko nie widziałem, ale to jak odbiegałeś i zastanawiałem się, co jest grane, ale to teraz widzę, bo jestem blisko, że faktycznie jest ruszone pod okiem, zaczerwienione masz.
Tak, ale no bardziej to wiesz, no dostałem gdzieś tu końcówką, no to wiesz, dostałem tu, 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 najbardziej tutaj. Będzie spuchnięte, ale kurwa no. Po to się przygotowałem, żeby była walka. Co to byłaby za walka, jak ja bym go znokautował w 10 sekund? W sensie spoko, ale czego ja się nauczę? Jak znokautuję kogoś w 10 sekund, wyjdę później z kimś lepszym, nagle wyjdzie, wiesz, poza pierwszą rundą ja nie będę wiedział, co się dzieje. A tak to była ta pierwsza runda, siadłem, oddychałem, uspokoiłem oddech, usłyszałem wszystkich komend, no i zdewastowałem go, nie? Zdominowałem go w drugiej rundzie już tak, że nie zrobił mi nic.
A czy było coś, czym cię Gimper zaskoczył?
No i o to chodzi.
Szczerze.
Nie. Nie, nie, nie. Przyznaję się, że po prostu nie. I nie jest to ani z pewności siebie, albo jakieś pychy czy coś, nie. Wiedziałem, że będzie miał w pierwszej rundzie dynamit, że będzie miał dynamikę tak, że będzie miał siłę, że będzie miał tlen, no bo kurwa, no w pierwszej rundzie stary każdy ma. Nawet przez tą minutę, no każdy ma. Stary, nawet jak grasz szlugi, to jesteś w stanie, wiesz, przez tą pierwszą minutę coś tam się pobić. Więc ja wiedziałem, że on będzie miał. Ale wiedziałem też, wyszliśmy do tej drugiej rundy, raz nim pierdolnąłem, jakoś się pozbieraliśmy i wiedziałem, że...
Człowieku, to wchodzę ci w słowo, muszę to wejść. Ja takich rzutów przez biodro dawno nie widziałem, a to jest, przypomnijmy, freak fightowa federacja.
Nie no, ja...
I stary, ten high kick, co go ustrzeliłeś mocno.
Tam przy siatce. No. Kurwa, chcę zobaczyć powtórkę. <laughs> Ja pierdolę. Wiem, że tam próbowałem kopać.
A pamiętasz coś z tej walki? Bo teraz jest tak pewnie, że
Tak, tak. Kilka kolan było takich.
kolano było mocno.
Były high kick takie, dwa albo trzy były high kicki.
Dwa high kicki na pewno były w drugiej rundzie.
Tak, tak. No i ten rzut przy moim narożniku jeszcze to było. Przy moim narożniku, centralnie obok nich, że oni mieli głowy, kurwa, wiesz, pół metra obok mnie i tak im pierdolnąłem, to usłyszałem takie po prostu, jakbyś, kurwa, cegłę zrzucił, wiesz, z ziemi.
To Sebastian,
Tak, pu!
a ja nie dość, że to usłyszałem, to za chwilę, dokładnie w tym samym momencie usłyszałem Sebastiana Kotwicę, jak zaczął bić pięścią i tak się bardzo cieszyć, no bo umówmy się, zapaśnik.
Kontrola z dosiadu, stary, to umówmy się, no. Kontrola z dosiadu.
Powiedziałeś, że bardzo ciężko pracowałeś na tą wygraną, a ja miałem okazję chwilę tych przygotowań.
No ty wiesz, ty wiesz.
Tak, i faktycznie przyznaję, totalnie chyba zmieniłeś też mindset i taki lifestyle swój chyba.
Oczywiście, że tak. Ostatnie miesiące mojego życia poświęciłem się 100% temu, co dzisiaj zrobiłem. 100%.
Odrzuciłem wszystko, obniżyłem wolumen pracy, spotykania się z przyjaciółmi, z najbliższymi, z rodziną. Ogólnie skupiłem się na tej robocie. Teraz mam czas wolny, wakacje, załatwić swoje sprawy. Później pewnie może znowu jakaś walka. O, fajnie by było, jakby to był jakiś taki mój trochę lifestyle życiowy teraz. Lubię to, lubię to. Zrobiłem, wiesz, zrzuciłem wagę, zrobiłem zajebistą robotę. Wiem, że są kurwa ze mnie ludzie dumni. Nawet nie wchodziłem jeszcze na telefon, bo nie wiem kiedy, ale pewnie wiadomości jest tyle, że...
Ja myślę, że ci się zawiesi ten telefon, jak go odpalisz. A no to co teraz? Nie będę pytał o kolejną walkę, bo chyba że jest taka osoba, którą byś chciał się zmierzyć.
Wiesz co, może tak sportowo no jakby, wiesz, żeby się przygotować dobrze, może Mateusz z Fit Lovers, nie? Dzisiaj tam niefortunnie, no ale zgłosił się tydzień temu. Wiesz, on jest usportowiony chłopak, moglibyśmy coś porobić, nie? Tak mi się wydaje.
Ja myślę, że to by było fajne widowisko dla siebie, dla ciebie.
To prawda ma 0,2, ale ma 0,2 i...
Ale w ogóle ten werdykt nie, znaczy ten...
Ale to nie jest taki 0,2 takie, wiesz, że dostał w pizdę dwa razy, bo był dużo gorszy czy coś. Tylko pełen dystans chyba z Kasprem był. A później, wiesz, no AJ skoczył 6 dni temu, więc ja jakby...
Dokładnie.
W sensie byłoby to spoko. Ale jak widzowie mają kogoś lepszego dla mnie teraz, to dawajcie.
Piszcie w komentarzach, czy byście zobaczyli.
Pamiętajcie, że mam 1-0, nie?
No właśnie, to też ważne, żeby doświadczenie brać pod uwagę.
<laughs> Że jeszcze przydałoby się zrobić jakąś walkę, zanim pójdę już gdzieś, wiesz, po najlepszych.
Co dalej? Jakie plany na teraz? Bierzesz Marysię i jedziecie gdzieś?
<laughs> Odpoczywam. Jadę do hotelu, tutaj mam obok. Bo do domu mam za daleko, nie chcę mi się jechać do domu, wolę w hotelu się wymyć.
A wiem, co jest. No słuchaj, że przypomniałem.
After.
Nie afterparty. Już w tym afterparty to kina, czy ty zasłużyłeś. Ale stary, Jan Błachowicz i jego waleczka o 6 rano mniej więcej.
No mam nadzieję, że do 6 rano dotrwam. <laughs> Powinienem.
No dobrze. Dobrze, no to na koniec jeszcze od ciebie dwa słowa. Ja ci bardzo dziękuję za emocje, za fajny występ. No i...
Kurwa, stary. Wracałem i Kaniowski po drodze powiedział mi tak, tak się patrzył na mnie i mówi tak dobrej drugiej rundy to ja jeszcze we Freak Fightach nie widziałem. Tak mi powiedział, no. No nie, no tam kurwa, nie wiem, obudził się mi taki duch. Ja się też odpalam później. To było jakby gadaliśmy o tym nieraz z moimi trenerami, czy z moim trenerem od motorycznego przygotowania, że ja robię pierwszą serię, pod koniec już mam trochę więcej siły, nagle wjeżdżam w drugą serię, stary kurwa, rekordy biję nagle, nie? Bo już jestem rozgrzany i wiesz. I tam poczułem, byłem spięty, stary, po pierwszej rundzie strasznie, byłem tak przerwany na spięte, a wyszedłem, kurwa, i go rozjebałem. Trochę przeklinam tutaj, ale ja jak mam dużo emocji, to przeklinam, wybaczcie mi.
Możesz. Możesz, ja to bardziej jestem w szoku, bo mówi do mnie Tromba tak, dobra, Michał, dam ci wywiad, ale zróbmy krótko. A dużo mówisz i długo.
Dobra, dobra.
Fajnie, bardzo ci dziękuję jeszcze raz.
Dzięki, Michał, dzięki.